Teraz chciałbym zrobić coś strasznego. Także jeżeli ktoś ma słabe serce, to proszę nie oglądać dalej tego odcinka. Zrobię coś wbrew wszelkim teoriom, jakie krążą po sieci, czyli szczotka mosiężna w lufie, ale nie normalne ruchy. Zrobię coś, co inny youtuber zrobił i udowodnił to. Teraz ja wam to pokażę, że jednak ma rację. To jest wkrętarka. Nie będę ciął wyciora, żeby zrobić na całej lufie. Po prostu pokażę wam na końcówce. Końcówkę widzieliście poprzednio po czyszczeniu całą lufę. I teraz zobaczycie końcówkę, która tutaj będzie. A gdzie tam? Ja wezmę większą szczotkę. Co ja będę się bawił w małą. Wezmę większą, nową szczotkę. Większy kaliber. Większa. Widać większa? Większa. I wjeżdżamy w lufę. Zobaczcie, co ja robię. Widać? Odwrócę obroty. Zobaczcie, co ja robię. Straszne rzeczy. Mam nadzieję, że nikomu serce nie pękło. Jedyne, co się zniszczyła, to szczotka mosiężna. Nie wiem, czy widać. Teraz złapię ostrość. Jedyne, co się zniszczyła, to miękka szczotka mosiężna, a nie twarda lufa. No ludzie, przestańcie. Teraz puszczę tutaj boroskop i zobaczycie na filmie, jak wygląda lufa po szorowaniu szczotką mosiężną. Zobaczcie, żadnych poprzecznych rys, oprócz tych, które już tu były, od maszyny, która to wykonywała tę pracę. Powiem więcej. I jak widzicie tutaj na filmie, proszę bardzo, oprócz tych rys, które wykona, wykonane są przez maszynę, przyciąganą, która przyciąga narzędzie przez lufę, nie ma innych rys. Powiem więcej, zobaczcie, tutaj jest, już wchodzę głębiej, zobaczcie, tutaj to pole, ono jest, po prostu jest matowe. Tutaj na samym końcu zostało, zobaczcie, odbijają się ledy. Czyli co? Nie porysowało, a wręcz wypolerowane zostały te pola szczotką mosiężną. Także, yy, no, <laughs> jak, jak wam to powiedzieć, no, miękka szczotka nie jest w stanie zniszczyć twardej stalowej rufy. Także yy, mam nadzieję, że mit obalony, jeżeli chodzi o niszczenie lufy przez szczotkę mosiężną. Hej!